Jak utrzymać dom w czystości po sześćdziesiątego roku życia bez zmęczenia? dziesięć strategii ułatwiających codzienne sprzątanie. Czy masz wrażenie, że utrzymanie domu w czystości i porządku staje się coraz trudniejsze z biegiem lat? Czy odczuwasz ból, próbując sięgnąć po zakurzoną półkę lub brakuje ci tchu po pchaniu odkurzacza? Nie jesteś sam. Wiele osób po sześćdziesiątego czy siedemdziesiątego roku życia zadaje sobie pytanie: jak mogę utrzymać dom w czystości, nie przemęczając się? Poniżej przedstawiamy dziesięć prostych, ale skutecznych wskazówek dotyczących sprzątania, które wymagają minimalnego wysiłku i przynoszą duże efekty. Każda z nich jest oparta na rzeczywistych doświadczeniach, pokazujących, jak drobne zmiany mogą znacznie ułatwić dbanie o dom. Jeśli spodoba Ci się ten film, napisz jeden w komentarzu. Jeśli nie, wpisz zero, abyśmy mogli się poprawić w kolejnych nagraniach. Zaczynajmy! Pierwsze, sprzątaj stopniowo, po jednym przedmiocie na raz. Jeśli masz problemy ze stawami lub ograniczoną mobilność, unikanie dużych porządków na raz może być najlepszym rozwiązaniem. Wyrzucanie lub oddawanie wielu rzeczy naraz może wydawać się dobrą strategią, ale noszenie ciężkich pudeł staje się coraz trudniejsze, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Podejście stopniowe może być bardziej efektywne. Zamiast przeznaczać cały weekend na porządki, spróbuj pozbywać się jednego lub dwóch przedmiotów tygodniowo. Pineska przykład z życia. Helen, sześćdziesięcioośmioletnia emerytowana bibliotekarka, trzyma kosz na rzeczy do oddania przy drzwiach wejściowych. Zawsze, gdy zauważy coś, czego już nie używa, na przykład starą bluzkę lub niepotrzebne naczynie, wkłada to do kosza. Przeglądam swoje rzeczy na bieżąco, więc nigdy nie czuję się przytłoczona, mówi Helen. Co kilka miesięcy zanosi dary do organizacji charytatywnej lub second handu. Żarówka dodatkowa wskazówka. Połącz tę strategię z digitalizacją zdjęć i pamiątek, aby zmniejszyć ilość przedmiotów, nie tracąc wspomnień. Notatka wyzwanie tygodniowe. Wybierz jeden dzień w tygodniu, na przykład poniedziałek, na wyrzucenie lub oddanie jednej rzeczy. W ciągu roku pozbędziesz się co najmniej pięćdziesięciu dwóch niepotrzebnych przedmiotów. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Stopniowe porządkowanie zapobiega męczącym, długim sprzątaniom, zmniejsza bóle stawów i zmęczenie. Dodatkowo eliminowanie niepotrzebnych rzeczy sprawia, że przestrzeń staje się lżejsza i bardziej uporządkowana. Drugie, inwestuj w inteligentne narzędzia do sprzątania, pozwól technologii działać za ciebie. Dzięki nowoczesnym technologiom wiele prac domowych można wykonać przy minimalnym wysiłku. Automatyczne roboty odkurzające, mopy parowe czy chwytaki do przedmiotów na wysokich półkach, to wszystko może znacznie zmniejszyć fizyczny wysiłek. Pineska przykład z życia. Tom, siedemdziesięciotrzyletni były inżynier, nazwał swojego robota odkurzającego Rex.
Uwielbia to, że Rex sprząta jego dom, podczas gdy on spokojnie czyta gazetę. Może to za zabawnie, ale ten mały robot oszczędza mi konieczności pchania ciężkiego odkurzacza, mówi Tom. Zaprogramował Rexa, by sprzątał co dwa dni, dzięki czemu jego dom zawsze jest czysty bez żadnego wysiłku. Żarówka inne przydatne narzędzia. Gruby znacznik wyboru mopy parowe skutecznie usuwają brud bez potrzeby szorowania. Gruby znacznik wyboru chwytaki do trudno dostępnych miejsc pozwalają dosięgnąć wysokie półki bez wchodzenia na drabinę. Gruby znacznik wyboru ściereczki z mikrofibry przyciągają kurz bez konieczności używania środków chemicznych. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Wykorzystanie technologii do sprzątania zmniejsza obciążenie fizyczne i daje więcej czasu na przyjemności. Trzecie S T W Z R Z wieczorną rutynę resetu pięć minut na nowy początek. Mały niebieski rąb, dlaczego to pomaga? Zostawienie brudnych naczyń w zlewie czy rozrzuconych poduszek może sprawić, że rano poczujesz się przytłoczony bałaganem. Krótka, pięciominutowa rutyna wieczornego porządkowania zapewni, że obudzisz się w czystym i przyjemnym otoczeniu, co pozytywnie wpłynie na twój nastrój. Traktuj to jak mycie zębów, proste, szybkie, ale bardzo skuteczne. Pineska przykład z życia. Margaret, siedemdziesięciojednoletnia emerytowana nauczycielka, zaczęła stosować pięciominutową wieczorną rutynę, gdy zauważyła, że poranny bałagan powoduje u niej stres. Układam poduszki na kanapie, wycieram blat w kuchni i wyrzucam niepotrzebne papiery do kosza na makulaturę. To naprawdę niewielki wysiłek, ale daje mi poczucie spokoju przed snem, mówi Margaret. Od tego czasu budzi się mniej zestresowana, bo jej dom jest zawsze uporządkowany. Żarówka wskazówki, jak to ułatwić? Gruby znacznik wyboru podziel obowiązki, jeśli mieszkasz z partnerem lub rodziną, każdy może zająć się jednym pomieszczeniem. Gruby znacznik wyboru wydłuż do dziesięciu minut, jeśli masz więcej energii. Dodaj szybkie zadania, na przykład składanie ubrań czy zamiatanie kuchni. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Poświęcenie kilku minut na porządkowanie każdego wieczoru zapobiega nagromadzeniu bałaganu, poprawia jakość snu i pozwala rozpocząć dzień w przyjemniejszym otoczeniu, wszystko to przy minimalnym wysiłku. Czwarte, wybieraj tkaniny i meble łatwe do czyszczenia, mniej konserwacji, więcej wygody. Odpowiednie materiały mogą znacznie zmniejszyć czas i wysiłek potrzebne do utrzymania czystości w domu. Tkaniny takie jak mikrofibra, skóra i opcje odporne na plamy są znacznie łatwiejsze do czyszczenia niż delikatne materiały. Pineska sekret projektowania Janet. Janet, sześćdziesięciosiedmioletnia emerytowana projektantka wnętrz, gorąco poleca sofy z mikrofibry. Moja sofa z mikrofibry nadal wygląda jak nowa, nawet po dwóch latach rozlanych kaw, mówi Janet.
Żarówka dodatkowe wskazówki ułatwiające czyszczenie. Gruby znacznik wyboru używaj zdejmowanych i nadających się do prania pokrowców. Wiele nowoczesnych szaf ma pokrówce, które można prać w pralce. Gruby znacznik wyboru zastosuj środek ochronny do tkanin. Jeśli wymiana mebli nie wchodzi w grę, użycie preparatu typu Scotchgard może znacznie ułatwić czyszczenie plam. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Wybór łatwych do utrzymania tkanin i mebli zmniejsza potrzebę gruntownego sprzątania lub wizyt w pralniach chemicznych, zapewniając większy komfort na co dzień. Piąte, używaj obrotowych tak dla łatwiejszego dostępu, mniej wysiłku, więcej organizacji. Obrotowe T A S świetnie sprawdzają się w redukowaniu wysiłku przy sięganiu po przedmioty w wysokich lub głębokich szafkach. Choć są powszechnie stosowane w kuchniach, doskonale sprawdzają się również w łazienkach, garderobach, a nawet w garażu. Pineska sztuczka Sofii. siedemdziesięciodwuletnia Sofia zawsze musiała sięgać daleko, aby wyjąć słoiki z tyłu spiżarni. Po zainstalowaniu obrotowych tak na każdej półce wszystko stało się łatwiejsze do dosięgnięcia. Teraz niczego nie przewracam. Wystarczy obrócić tacę i wziąć to, czego potrzebuję, mówi Sofia. Żarówka inne inteligentne zastosowania. Gruby znacznik wyboru łazienka. Organizacja szamponów, balsamów i kremów, aby uniknąć częstego schylania się. Gruby znacznik wyboru apteczka. Grupowanie butelek z witaminami i lekami, aby łatwo je znaleźć. Gruby znacznik wyboru garaż. Idealne do przechowywania puszek z farbą w sprayu lub drobnych narzędzi. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Obrotowe T A S zapobiegają bólom pleców spowodowanym ciągłym schylaniem się i utrzymują wszystko w zasięgu ręki, redukując bałagan i ułatwiając codzienne życie. Szóste, sprzątanie w krótkich sesjach po dziesięć minut, siła podziału obowiązków. Ustawienie minutnika na krótkie sesje sprzątania, dziesięć do piętnastu minut, pomaga podzielić duże zadania na bardziej przystępne części. Ta metoda zapobiega poczuciu przeciążenia i utrzymuje organizację na bieżąco. Pineska system Jacka. Jack, sześćdziesięciodziewięcioletni emerytowany księgowy, używa minutnika w kuchence mikrofalowej, aby ustawić dziesięć minut i skupić się na jednym zadaniu, czy to reorganizacji szafki, czy myciu okien w pokoju. Gdy czas się kończy, decyduje, czy chce odpocząć, czy kontynuować przez kolejne dziesięć minut. Zawsze zaskakuje mnie, ile mogę zrobić w krótkim, skoncentrowanym czasie, mówi Jack. Żarówka dlaczego to działa? Gruby znacznik wyboru oszczędza energię. Robienie przerw zapobiega nadmiernemu zmęczeniu. Gruby znacznik wyboru tworzy rutynę. Możesz ustalić dziesięciominutową sesję rano i kolejną po obiedzie.
Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Krótkie, kontrolowane czasowo sesje zapobiegają temu, by sprzątanie stało się wyczerpującym obowiązkiem. Podział pracy na mniejsze części sprawia, że jest ona łatwiejsza i mniej męcząca. Siódme, sprzątanie strefowe, unikaj wyczerpujących porządków. Nagromadzony brud, taki jak kurz na meblach czy resztki pasty do zębów w umywalce, staje się trudniejszy do usunięcia z czasem. Szybkie sprzątanie każdej części domu na bieżąco zapobiega konieczności długich i męczących porządków. Pineska sposób Amy. Emma, sześćdziesięciosześcioletnia emerytowana pielęgniarka, trzyma ściereczkę z mikrofibry zawieszoną w kabinie prysznicowej. Po każdej kąpieli szybko przeciera nią płytki. Dbając o drobne zabrudzenia od razu, nigdy nie muszę zmagać się z ich nagromadzeniem, mówi Emma. Trzyma także chusteczki dezynfekujące w łazience, aby natychmiast usuwać plamy z pasty do zębów lub kosmetyków do włosów. Żarówka dodatkowe wskazówki. Gruby znacznik wyboru używaj ściągaczki do wody w prysznicu. Przeciągnięcie nią po szklanych drzwiach lub płytkach po kąpieli zmniejsza osadzanie się brudu. Gruby znacznik wyboru trzymaj środki czystości pod ręką. Przechowuj butelkę ze spryskiwaczem wypełnioną wodą i octem w łazience, aby regularnie usuwać zabrudzenia. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Codzienne małe nawyki sprzątania eliminują konieczność uciążliwych porządków. Utrzymywanie czystości na bieżąco oszczędza czas i wysiłek w dłuższej perspektywie. Ósme, zasada minuty. Małe działania robią wielką różnicę. Jeśli wykonanie zadania zajmuje mniej niż minutę, zrób to od razu. Ta prosta zasada zapobiega przekształceniu się drobnych bałaganów w duże problemy. Pineska perspektywa Dawida. David, siedemdziesięcioletni emerytowany nauczyciel, uważa zasadę minuty za sekret utrzymywania swojego domu w porządku. Jeśli widzę szklankę na stoliku kawowym, od razu odnoszę ją do zlewu. To tylko kilka kroków i gotowe, mówi David. Żarówka przykłady zadań na minutę. Gruby znacznik wyboru powieszenie płaszcza w szafie zamiast zostawienia go na krześle. Gruby znacznik wyboru wyrzucenie niepotrzebnych papierów natychmiast po ich użyciu. Gruby znacznik wyboru opłukanie talerza od razu, aby uniknąć zaschniętych resztek jedzenia. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Małe, natychmiastowe działania znacznie zmniejszają czas poświęcany na większe sprzątanie. Eliminowanie bałaganu u źródła sprawia, że dom pozostaje uporządkowany i spokojny. Dziewiąte, używaj koszy na pranie z kółkami, chroń swój kręgosłup. Noszenie ciężkich koszy może obciążać plecy, kolana i stawy. Kosz na kółkach gładko przesuwa się po podłodze, ułatwiając transport brudnych ubrań. Pineska historia Lindy. Linda, siedemdziesięciodwuletnia emerytowana pielęgniarka, mówi, że kosz na pranie z kółkami zmienił jej życie. Nienawidziłam dnia prania, ale teraz to takie proste. Po prostu pcham kosz do pralki, bez dźwigania ciężarów, mówi Linda. Dodatkowo używa go jako podpórki podczas chodzenia po korytarzu. Żarówka wskazówki dla większej wygody.
Gruby znacznik wyboru dla domów z schodami. Wybierz kosz z uchwytami, aby łatwiej go przenosić w razie potrzeby. Gruby znacznik wyboru modele składane. Składane kosze oszczędzają miejsce, gdy nie są używane. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Zmniejszenie obciążenia, jakie nosisz, zapobiega bólom i kontuzjom. Kosze na pranie z kółkami sprawiają, że pranie jest bezpieczniejsze i wygodniejsze, zwłaszcza dla osób starszych. Dziesiąte ściereczki do szybkiego sprzątania, zapobiegaj brudowi, zanim się nagromadzi. Zamiast czekać, aż brud stanie się problemem, używaj ściereczek do szybkiego czyszczenia, aby codziennie utrzymywać powierzchnię w czystości. Pineska nawyk Stevena. Steven, sześćdziesięcioośmioletni emerytowany szef kuchni, zawsze trzyma wilgotną ściereczkę w kuchni. Po gotowaniu natychmiast przecieram kuchenkę i blaty. Nigdy nie muszę walczyć z nagromadzonym tłuszczem ani przypalonymi plamami, mówi Steven. Żarówka inne zastosowania ściereczek do szybkiego czyszczenia. Gruby znacznik wyboru szafka nocna. Usuwanie plam po wodzie i resztek kremu. Gruby znacznik wyboru klamki i włączniki światła. Miejsca często dotykane szybko zbierają brud. Gruby znacznik wyboru stół jadalny. Przetarcie stołu po każdym posiłku zapobiega gromadzeniu się okruchów i plam. Gruby biały znacznik wyboru podsumowanie. Regularne, krótkie sprzątanie zapobiega konieczności wyczerpujących porządków. Drobne codzienne nawyki oszczędzają czas i pomagają utrzymać dom w idealnym porządku.